Ała, ała, moja głowa. Nie, nie, tylko nie to. Tylko nie... Nie mów mi, że do tego portalu weszłem. Chociaż ta lawa mogła nas zabić. Ach. Bracie? Bracie?
Oli, ratuj!
Bracie, co ty tu robisz?
Nie wiem, chyba jakoś tak za wysoko zleciałem i chyba piasek się pode mną
Bracie, no nie wierzę, musieliśmy iść do tego portalu.
Dzięki. No ale no byśmy spalili się, no to wiesz.
No tak, ale no kurde.
Co ja mam w ogóle za czapkę?
Nie wiem, skąd ty ją masz.
O.
Co to za kolejna wyspa? Czekaj, czekaj, powiedz mi, jakie wyspy były przed nami na początku?
Ale dom! No straszna wyspa, Island.
No i teraz kolejna jakaś, kurde, cicha wyspa. I fajna nazwa. Damy jej tak nazwę?
Skąd ty? No, ale fajny dom.
Ej, czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź.
Idziemy?
Może tam być ten SCP, bo przecież on tam z nami wszedł do tego portalu.
No ale on może do wody spadł.
Liczysz na to, że umarł.
Co to?
Co to jest? Nie. Nie, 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 bracie. To jest domek SCP tego. Słyszysz?
A, moje oczy. O, man.
Widzisz to? On tutaj chyba mieszka i jest. Idź pierwszy.
No dobra, jak
Zobacz te lampy, może coś tam jest. Jesteś tam? Jest on?
Nie. Nikogo nie ma.
Mam iść?
Ej, lampy zgasły!
Lampy zgasły?
Tak! Same z siebie.
One tu są? Pa.
O!
O Jezu, jak tu jasno teraz.
Ale wygodne łóżeczko.
Jakie zaklepujesz?
Czerwone.
No to ja białe. Ale matko, no nie. O matko.
Ej, bracie!
Co?
Wyłącznik świateł się zniszczył!
O, o.
Może złą nazwę wybrałeś, że jest taka cicha.
Musimy sobie jakoś poradzić. Bracie, chodź tutaj, co ty robisz?
Nie, ja się boję.
No chodź, jak ty tam w ogóle weszłeś?
A! O!
Bracie, nic ci nie jest? Au!
Wszystko okej?
Tak.
Prawie mi nóż wbiłeś. Co ty robisz? Weź ty z tym nożem tu nie chodź.
Sorry.
O!
Taka plaża z tymi czaszkami. Nietoperzami, fuj. O, bracie, posprawdzamy tę wyspę, bo nie mamy i tak nic innego do robienia.
O, czekaj! O, w szufladzie była zapalniczka. Zapalę świeczki.
O, to dobrze.
Mamy zapalniczkę. Możemy sobie ognisko zrobić jakieś. Idziemy? Bo zimno tu w tym domu.
No w sumie ognisko, ale tak wieczorem, dobra?
No. Co to jest za dziura? O!
<gasps> Braci, gdybyśmy tam weszli, to byśmy utonęli. Chodź, idziemy.
O Boże.
Sprawdzimy tą wyspę dalej.
O kurde, mam...
Ej, co to jest? Może to ten SCP tam się kopał.
Nie wiem. Wow, głębokie. Idziemy? Chodź.
To ty idź.
Dobra.
Może to jest po prostu taka kopalnia.
Aha.
Nic tu nie ma?
Bardzo śmieszne SCP. Wow! Jak ja?
Wow.
Co jest?
To jest jakiś dziwny tunel. Ej, pa, jaka fajna góra! Ale fajny... Ej, może tutaj już sobie zrobimy ten piknik.
Okej.
Bracie?
Ale cieplutko.
Bracie?
Co?
Zgaś to.
<clears throat>
Patrz.
O! Dom.
Może to jest kogoś?
O, ognisko. O, wychodek. Nie, co to jest? Wanna jakaś? Wow!
Dużo książek.
PS, nieudane misje SCP. Podejście pierwsze, straszna wyspa. Podejście drugie, Island. Podejście trzecie, a teraz cicha wyspa.
Co?
Czyli tutaj są chyba... Nie, nie, nie.
To jest chyba właśnie jego podejścia. Ile on tutaj czasu jest? Przecież on dopiero wszedł. A może tutaj panuje inna godzina niż normalnie u nas? Przecież to wygląda jak normalny świat.
Nie mam pojęcia.
Ej, statek!
Zauważyłeś, że tu jest ciągle dzień? Już dawno temu... Zobacz sobie na zegarek. Już dawno temu powinna być noc, bo jest godzina 18.
Zaraz będzie noc.
Mały żółwik!
O, jaki sweet. Zjemy go na kolację!
Co ty robisz?
Sam go uderzyłeś.
Przepraszam.
No właśnie mówię.
Ej, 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 stój! Stój!
No.
To jest statek do... To...
Ej, to jest chyba ten statek z Islandu, ale nie, on tak nie wyglądał. On jest inny, brzydszy.
Jak my tu wejdziemy?
Chodź tędy.
Czekaj! Ua!
Albo ty rozbiłeś, dobra.
Ćwiczyło się takie rzeczy, to wiesz.
No.
Schodzimy?
No spoko, chociaż...
Wow, wow, wow.
Ile głowa? Ała! Ała, moja głowa! Ała, ała, ale się uderzyłem.
O, skrzynka. Ło, fuj!
Glony, ej, jakiś...
<clears throat>
Bracie.
Co?
Bracie.
Patrz, co było jeszcze. Mapa skarbów.
Bracie.
Co? Co?
Kopacz z sezonu pierwszego.
To jest na pewno nie kopacz.
To jest kopacz stary, nawet wygląda, nawet ma te same odcienie co twój wtedy, bo pamiętam, się nim tak lubię.
Ale kopacz był pęknięty na dole.
A ten nie jest?
Nie.
A może odbudowany jakiś?
To musi być on.
Ale przecież kopacz się zniszczył, nie pamiętasz?
No, coś się musiało na pewno z nim stać.
No. Ej, co to jest?
Gdzie? Kolejne jakieś miejscówki.
Wow. Jaki tunel! Tu księgarnia jakaś była?
Może tutaj była jakaś, <clears throat> nie wiem, ukryta baza kogoś.
Ale lampa dziwna, straszna.
No.
Nie wiem, fajnie tu.
Ciekawa wyspa, dużo chrząszczy, dużo różnych roślin. No, o, owca! Jezu, jak ja dawno nie widziałem takiego stworzenia. Głodny jestem. Ej.
Wow, ej, ja nie zauważyłem tego domku na drzewie.
Ja też. Idziemy tam?
No.
Ciągle gdzieś idzie...
Co? Mały koń.
Człowiek.
Gdzie?
Dzień dobry.
A to nie jest ten gościu ze strasznej wyspy, co zatonął?
Możliwe to pan?
A czy kim ty jesteś?
Ja jestem Ali.
Jaki Ali? Ten co...
Podróżnik, który był w sezonie pierwszym Strasznej Wyspy.
A, to ty! To ty mi dałeś deski, żebym nie zatonął.
Tak. To pan?
Tak.
A jak pan uciekł?
No, widzisz, no. Po prostu udało mi się zanurkować i wpłynąłem do takiej dziury, w której był portal na tą wyspę. Już na tej wyspie jestem ponad 20 lat.
Co jest? Dobra. Chodź, bracie, na ten domek, bo już jest ciemno. Masz w ogóle pochodnie?
A, czekaj, muszę wygrzebać.
No dobra.
Może gdzieś będę miał. Mam tylko zapalniczkę, ale pochodnie. Czekaj, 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 czekaj.
Zobacz, czy masz pochodnie.
Do widzenia! Do widzenia.
Widzenia. Potem się zgadamy na jakąś może kawę? Jak tutaj jest ekspres do kawy, chociaż wątpię w to.
<clears throat> Dobra, chodźmy może do tego domku.
Ale bracie, wiesz, ile my już przygód przebyliśmy?
To co?
Cieszysz się?
No.
Ja chcę już do domu wrócić powoli.
Czemu?
Bo jestem zmęczony tymi przygodami.
Ła! Ła! A!
Bracie!
A!
A!
Czekaj, od której strony tu się wchodzi?
Co tu za kryształ?
Gdzie?
Zaraz go tam zobaczymy.
A.
Tu jest wejście.
Ała.
Jestem.
Od której strony tu?
Od tyłu.
A no, faktycznie. Czy nie? Ło!
Jesteś?
Tak jakby... Ło!
O, widzę cię, dobra.
Przeskoczyłem to. Dobra.
Wow.
Wchodzimy.
O, powoli chodź. Bo może pamiętaj, że ten SCP tutaj jest, więc... Uwaga, jak będzie za tym rogiem, to go atakujemy na 3. Raz, dwa, trzy. Ha!
Ha! A!
Wow, ej, nie podpalaj tego, bo wszystko się spali. Coś tu jest?
O, zbroja, weź sobie.
Okej, wezmę sobie tą skórzaną tylko.
<clears throat> Może się prześpijmy, to ty śpij tutaj, a ja pójdę do...
Bo ciepła jest. To chodź do domku.
No.
No to chodź razem do domku.
Ja skaczę! Aaaa!
Ja też.
To! Ja skoczyłem na lianę.
Ła! Ała! Dobra, bracie. To chodź do domku, już pójdziemy po prostu spać.
O, co to?
Co?
O! O! O, chodź, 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 chodź się wrócić, chodź się wrócić.
Co?
O, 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 o. O mój Boże. O, o, o Jezu.
Idę, gdzie ty jesteś? Tu?
Patrz, to byłem krok przed śmiercią.
To chodź, wyjdziemy tam potem. Na kolejny dzień.
A! Fuj.
Lepiej tu teraz nie wchodzić, bo w nocy ja się strasznie boję.
Ile czaszek.
Ta wyspa jest taka cicha, taka straszna. Przecież tutaj dźwięków żadnych nie ma, odgłosów. Niczego, tak cicho tu strasznie. To wiem, hop. To idę spać, a ty idziesz też, czy jeszcze gdzieś idziesz?
Ja idę pobadać jeszcze trochę wyspę.
Dobra, tylko nie wchodź do tego tunelu, dobra? Bo nie chcę cię znowu stracić, to...
Ale fajny. Fajny ogród.
Cześć!
Cześć.
Co to jest? To brat? Bracie, obudź się. Brata nie ma. Kto to był? Nie wiem. Bracie, jesteś tam? Nie ma go coś. Może poszedł na dół. Może pójdę na dół. To ty! No sobie chyba jaja ze mnie robicie.